Witam serdecznie w trzecim dniu naszego napełniania stawu znajdującego się przy Parku Świetlików we Wrocławiu. Idziemy zobaczyć, w jakim tempie napełnia się nasz staw. Pompy intensywnie pracują. Ja powiem szczerze, że przychodzi dużo osób. Nie dowierzamy, jak fajnie się to dzieje. Punkt pomiarowy. Wczoraj zrobiłem taki znak, więc przybyło 20-25 cm od zamontowania punktu pomiarowego, a przez całą dobę przybyło tej wody 40 cm. W związku z powyższym, że taka sytuacja zaistniała, dzisiaj, przepraszam, trochę będzie dłużej niż minutę. Poprosiłem też geodetów z budowy, byśmy sprawdzili, jak są rozmieszczone tutaj spadki. I w tamtej części, <clears throat> do której doprowadzona jest woda z wykopów budowy, do dna rowu od tafli wody jest 47 cm w tej chwili. Natomiast spadek w pierwszej kolejności woda będzie zmierzała w tamtą stronę. Od tafli wody do dna rowu jest 30 cm. W tym tempie napełniania się tego zbiornika myślę, że w ciągu 48 godzin będziemy musieli przyjrzeć się, co dalej. Proszę Państwa, bardzo ważną sprawą, zapomniałem o tym wspomnieć, ale z tej perspektywy będzie super to widoczne. Te liście, ja rozumiem, że było sucho, w stawie nie było wody, natomiast te liście wymagają tego, żeby je uprzątnąć. Zwróciliśmy się z prośbą do Zarządu Zieleni Miejskiej, żeby zadziałali w tej sprawie. Te liście trzeba uprzątnąć, no bo będą za chwilkę zakryte wodą, później to będzie wszystko gniło, jak poziom wody opadnie, będzie śmierdziało i tak dalej, i tak dalej. I w następnej kolejności trzeba się przyjrzeć, jak wygląda rów. O właśnie, tutaj. Tu poziom wody, wczoraj tu jeszcze było dosyć sucho. W tej chwili tutaj jak mamy to przejście, o właśnie. I od poziomu tafli wody do tego miejsca, tutaj gdzie leży ta butelka, tutaj łata geodezyjna była postawiona, jest 30 cm wysokości. 30-35 cm wysokości. Więc to wszystko, te odpady organiczne wymagają tego, żeby to zgrabić jakoś z boku, żeby woda była czysta, klarowna. Lepiej to zrobić, wydaje mi się. Przynajmniej ja bym tak zrobił i tak zacząłem. Lepiej to zrobić teraz, niż potem się męczyć po prostu niepotrzebnie. Co dalej z rowem będziemy się przyglądać na bieżąco. Nie będę na bieżąco zdawał relacje z tego, co się dzieje, ale jest dobrze. Szanowni Państwo, jeszcze raz proszę rzucić okiem. To jest trzecia doba od początku napełniania stawu przy Parku Świetlików. Jest dobrze. Tamte liście wymagają uprzątnięcia. Jeszcze tylko... Nie no, wydaje mi się, że na dzisiaj to wszystko. Także potrzebujemy pomocy w uprzątnięciu brzegów z liści, jakiejś decyzji ze strony odpowiednich instytucji i miasta co do przyszłości tamtego rowu, bo chcemy dalej działać z kolejnym deweloperem, z deweloperem Inter-S przy ulicy Śliwowej, żeby za miesiąc móc napełniać staw po drugiej stronie Parku Rędzińskiego. Tyle na dzisiaj z trzeciego dnia. Pozdrawiam serdecznie, Darek Bogusz. Do zobaczenia. Cześć.